Nieraz już po czterdziestu do sześćdziesięciu tysiącach kilometrów ludzie mają bardzo poważne problemy z tym silnikiem.
Określenie ryzyka w momencie, kiedy wchodzimy z nowym produktem, żeby całkowicie wyeliminować pewne sytuacje, potrzebny jest po prostu długi czas związany z badaniem.
Otrzymały kiedyś też nagrodę e, jako najlepsze silniki e, roku i to chyba nawet dwukrotnie, no ale to była nagroda przyznawana przez e, dziennikarzy.
Trzeba się zmieścić tutaj w terminach wykonania silnika, żeby się pojawić na jakichś targach motoryzacyjnych, żeby spełnić normy ekologiczne, które wchodzą w cudzysłowie z dnia na dzień.
Dzień dobry, to jest MotoFocus T V, PureTech, EcoBoost, T H P. To są nazwy silników, które przyprawiają niektórych o szybsze bicie serca. I to niekoniecznie dlatego, że są jakieś jakoś szczególnie atrakcyjne, czy też oferują wspaniałe osiągi, ale przede wszystkim dlatego, że w ostatnich latach królują w rankingach awaryjności. Co się dzieje, że dzisiaj koncerny motoryzacyjne nie są w stanie wyprodukować niezawodnych silników? Co w zasadzie psuje się najbardziej w tychże jednostkach? O tym porozmawiam dzisiaj z ekspertem technicznym, konkretnie z ekspertem firmy Continental, panem Romanem Bolukiem. Dzień dobry.
Dobry.
Pan Roman jest specjalistą od rozrządów, od pasków napędowych, łańcuchów, wszelkiego rodzaju osprzętu. Zna się po prostu na silnikach jak mało kto, zatem liczę, że nasza rozmowa będzie dzisiaj obfitowała w wiele technicznych ciekawostek. Zapraszam. Panie Romanie, nie będę ukrywał, że trochę płyniemy dzisiaj na fali trendu, bo w ostatnim czasie w mediach silnik PureTech jest mocno nacenzurowanym, dużo się o nim pisze i mówi. Trochę to późno wybuchło tak naprawdę, wydaje mi się, bo jednak te silniki już trochę czasu są na rynku. Przypomnijmy, że otrzymały kiedyś też nagrodę jako najlepsze silniki roku i to chyba nawet dwukrotnie, no ale to była nagroda przyznawana przez dziennikarzy. Nie byłem w kapitule, jakby co. E, może ustalmy na początek, co w tych silnikach PureTech, bo one są najba- najbardziej, o nich jest głośno w ostatnim czasie, w zasadzie się najczęściej psuje. Jakie tam wady e, fabryczne można wyliczyć, które powodują to, że nieraz już po czterdziestu do sześćdziesięciu tysiącach kilometrów ludzie mają bardzo poważne problemy z tym silnikiem?
Problemem głównym, jeżeli chodzi o te silniki, jest przepływ paliwa do oleju silnikowego, szczególnie w momencie, kiedy silnik jest zimny, a kiedy pracuje w niskich obrotach, czyli tak naprawdę na początku eksploatacji, w momencie, kiedy jadę do pracy, do, odwożę dzieci do szkoły, czy poruszam się po prostu od sklepu do sklepu. Niestety paliwo, skraplając się na ściankach cylindrów, przepływa do oleju silnikowego, powodując niestety bardzo agresyw-, powstanie bardzo agresywnej mieszanki, a, która mocno ingeruje tutaj w strukturę paska napędowego, jeżeli chodzi o napęd rozrządu. My jako Continental robiliśmy badania w momencie, kiedy producenci chcieli wprowadzić to rozwiązanie i do oleju dodawaliśmy różne związki, które zawsze przy silniku się znajdują, także właśnie paliwo. I okazało się, że już pięcioprocentowa mieszanka z benzyną powoduje degradację paska nawet o trzydzieści procent. Im więcej paliwa, tym niestety ten proces tutaj następuje bardzo szybko.
Zaraz, to chce pan przez to powiedzieć, że wasza firma robiła takie badania i już wcześniej wiedzieliście, że może być z tym problem, a producent was nie słuchał?
Nie, to nie chodzi o to, że czy ma być problem, czy nie. Po prostu jeżeli testuje się paski, w tym momencie musimy brać wszystkie ewentualności, które są z nimi związane, czyli jeżeli mamy olej silnikowy, to musieliśmy przewidzieć, co się stanie, gdy na przykład e, będzie w oleju olej napędowy, albo będzie biopaliwo, albo e, dajmy na to właśnie benzyna, albo co się stanie, kiedy płyn chłodzący wymiesza się z olejem w wyniku na przykład uszkodzenia uszczelki pod głowicą. Więc my jako Continental musieliśmy przewidywać e, po prostu z dużym wyprzedzeniem, co ewentualnie może się stać, czyli takie określenie ryzyka w momencie, kiedy wchodzimy z nowym produktem, zanim nawet on po prostu zostanie wypuszczony na rynek w postaci tutaj osprzętu do nowych silników.
No to żeby to wybrzmiało, no bo to nie wy byliście jakby dostawcą te pierwszomontażowym tych pasków do PureTecha, czyli chce pan powiedzieć, że wasza konkurencja, która dostarczyła paski do tych silników, nie zrobiła takich badań?
Nie, nie wydaje mi się. Firmy produkujące paski muszą szacować ryzyko wprowadzenia wyrobu na rynek, w tym także oczywiście przeprowadzenie odpowiednich badań. I w tym momencie te wyniki badań są dostarczane do producenta silnika i on też ma obowiązek czy prawo szacować ryzyko, ale żeby całkowicie wyeliminować pewne sytuacje, potrzebny jest po prostu długi czas związany z badaniem.
O to właśnie chciałem spytać, dlaczego w dzisiejszych czasach, kiedy mamy takie możliwości, kto miał okazję gdzieś tam zwiedzać jakieś fabryki czy centra badawczo-rozwojowe producentów, czy części, czy, czy pojazdów, no to mógł się zapoznać na pewno z różnymi, różnego typu stanowiskami testowymi, które symulują na przykład pracę jakiegoś podzespołu w różnych warunkach atmosferycznych przez długi czas. Są też takie same komory, gdzie gotowe, jakby złożone z prototypy samochodów teoretycznie symulują swoją jazdę. I kiedy mamy takie możliwości, to wydaje się, że jest to zadziwiające, że nagle na rynku pojawia się samochód, który ma silnik sprawiający problemy zupełnie zaskakujące jego konstruktorów i, właśnie, i markę, która go wypuściła na rynek.
Tylko że jest problem ze względu na to, że badania laboratoryjne To jest stosunkowo krótki czas, jeżeli chodzi o eksploatację danego elementu, danego silnika, czy jeszcze innych części samochodowych. Jednak ta walidacja, to sprawdzenie w rzeczywistych warunkach musi być niestety dłuższa, dlatego ten problem z silnikami PureTech i innymi, dajmy na to silnikami dwa zero czy dwa dwa Blue H D I, dopiero objawił się po dłuższym czasie, kiedy jednak więcej tych pojazdów się pojawiło na rynku, więcej użytkowników korzystało właśnie w tych bardzo specyficznych warunkach, kiedy silnik jest zimny, kiedy te dystanse realizowane przez ten pojazd po prostu były krótsze i wtedy nagle okazało się, że ten problem istnieje. A w czasie prób testowych silników jednak ten czas testowania jest o wiele, wiele krótszy, a, bo trzeba się zmieścić tutaj w terminach wykonania silnika, żeby się pojawić na jakichś targach motoryzacyjnych, żeby spełnić normy ekologiczne, które wchodzą w cudzysłowie z dnia na dzień. Dlatego tutaj producenci wszyscy te swoje laboratoria mają, korzystają, ale niektóre usterki wychodzą dopiero po kilku latach eksploatacji.
No to wygląda. Może wróćmy do tego, co konkretnie działo się w poszczególnych silnikach. No w tym PureTech silniku, no to wiemy, że łuszczył się po prostu ten pasek napędowy. Jak, jak wiemy, to nie był pierwszy silnik, który miał taką właśnie konstrukcję, czyli pasek pracujący w kąpieli olejowej. Jego poprzednikiem był na przykład również nagradzany silnik EcoBoost. I tutaj też mechanicy narzekają niekiedy na ten silnik, ale wydaje się, że problemy z nim, podobne problemy są rzadsze. Czy to, co było w tym silniku zrobionego lepiej? Bo słyszałem takie wieści, może to prawda, może legenda, że był lepszy olej silnikowy, który jakby zapobiegał temu zjawisku.
To znaczy tak, zarówno producent silnika jeden zero EcoBoost, czyli Ford, jak i grupa P S A, która wypuściła silniki PureTech, no na początku stosowała oleje klasy pięć W trzydzieści. W przypadku o, tutaj EcoBoosta to się sprawdzało, potem wprowadzono normę zero dwadzieścia, no ale jednak widać, że to uszczelnienie silnika pod kątem przedostawania się paliwa do oleju w silniku Forda jest po prostu zrobione lepiej, bo tego problemu tak naprawdę praktycznie nie ma. Problem łuszczącego się paska w silnikach jeden zero EcoBoost najczęściej wynika albo właśnie z oleju, albo z długich przebiegów użytkowania od wymiany do wymiany, czyli tego popularnego long life. Zresztą w przypadku silnika jeden zero EcoBoost Tutaj nie było jakichś tam zmian związanych z paskami, z ich materiałami czy konstrukcją, a w przypadku PureTecha taka zmiana musiała być ze względu właśnie na odkrycie tego problemu z dostawaniem się paliwa do oleju silnikowego.
Ale czy jest to rzeczywiście możliwe, żeby jakoś wyeliminować już post factum ten problem w silnikach PureTech? Czy tutaj na przykład właśnie taki konstruktor paska, konstruktorzy pasków jak Continental mogliby opracować taki pasek, który będzie tam działał niezawodnie? Czy to wymaga jednak większego remontu na przykład?
To znaczy, patrząc na to, co grupa P S A, obecnie Stellantis, zrobiła, to ich rekomendacja na przykład wymiany oleju już jest nie long life, tylko do piętnastu, a w przypadku, kiedy pojazd jeździ głównie po mieście, nawet do dziesięciu tysięcy kilometrów, żeby jak najszybciej go zmieniać, żeby ilość paliwa, która jest w tym oleju silnikowym, po prostu była jak najmniejsza. A druga rzecz, no także zmiana oleju na specyfikację zero dwadzieścia. Specjalny jest olej predefiniowany właśnie do silników typu PureTech. I to według grupy Stellantis ma zapobiec szybkiej degradacji, może nie wyeliminować całkowicie, bo to się po prostu nie da, ale żeby ta degradacja nie była aż tak szybka, czyli w przypadku jazdy po mieście, jak dostaję zgłoszenia od mechaników, jest to czterdzieści pięćdziesiąt tysięcy kilometrów licznikowe i już trzeba niestety wymieniać ten napęd na nowy.
To jest zastanawiające, ponieważ kiedy silnik PureTech wchodził na rynek, to ta rekomendacja producenta odnośnie interwału sięgała bodajże sto osiemdziesiąt tysięcy kilometrów, ale o interwałach wymiany rozrządu to już sobie kiedyś z panem Romanem rozmawialiśmy nasz, podczas naszego poprzedniego spotkania w tym studiu. Oczywiście gdzieś link do tego materiału zamieścimy. Obecnie Stellantis rekomenduje wymianę paska o wiele wcześniej. Chyba sześćdziesiąt tysięcy jest ten aktualnie zalecany interwał. No ale właśnie, przecież to nie jest żaden nowy temat oczywiście, że w silnikach gdzieś tam są awarie związane z układem rozrządu. Akurat wzięliśmy sobie dzisiaj na tapet silniki, które w stosunkowo młodych autach, które teraz są popularne na rynku, występują. No ale i z przeszłości pewnie pan jako ekspert byłby w stanie wymienić inne popularne konstrukcje, które miały różne problemy związane z paskami rozrządu, czy też bardziej prozaiczne, na przykład związane z osprzętem układu rozrządu i tam też takie historie się zdarzały.
To znaczy generalnie jakichś wielkich problemów z napędami rozrządu nie ma. Nie można wyodrębnić jakiejś tam grupy silników, które były w jakiś tam sposób bardzo awaryjne pod tym względem. Problemy występowały na przykład z powodu jakichś tam wad fabrycznych komponentów układu rozrządu, czy też kwestia montażu, eksploatacji przez klienta, czyli jest bardzo dużo składowych, które wpływają pozytywnie albo negatywnie na ten napęd. Na pewno tutaj rekomendacje producentów typu wymiana rozrządu co dwieście czterdzieści tysięcy lub dziesięć lat nie sprzyja temu, żeby jednak dbać o ten układ, bo klienci czytają wszystko literalnie. Jeżeli ma napisane dwieście czterdzieści, no to dlaczego mechanik mu każe wcześniej wymieniać? No okazuje się, że no, tak naprawdę to, co było w poprzednim materiale omawiane, wszystko zależy od warunków użytkowania i jeżeli naprawa wykonana jest fachowo, przy użyciu odpowiednich instrukcji, narzędzi i użytkowanie przez klienta jest prawidłowe, no to w tym momencie nie ma żadnego problemu, żeby ten napęd wytrzymywał. Tak samo jak w silnikach właśnie, gdzie są paski pracujące w oleju, bo przecież ten napęd jest znany od dłuższego czasu. Przecież te silniki to silniki jeden osiem T D C I w Fordzie do napędu pompy wysokociśnieniowej. Obecnie często są stosowane w napędach pomp olejowych, grupa Volkswagena czy grupa P S A, więc eksploatacja, częstotliwość wymiany, warunki użytkowania są tymi kryteriami, które mogą spowodować, że albo układ będzie pracował długo, niezawodnie, ku szczęściu oczywiście klienta, albo też będą po prostu się działy różne dziwne rzeczy, które mogą spowodować awarie, które obecnie są niestety bardzo kosztowne.
Jasne, nie dziwi mnie to stanowisko pana, że to rzadko zawodzi sam pasek napędowy, tylko najczęściej po prostu zbyt długi interwał, czy też jego niepoprawny montaż. Ale mam taką obserwację rynkową, może mądrą, może głupią, odnośnie właśnie rynku pasków. Czy jest tak, że ten akurat sektor motoryzacji trochę oparł się temu rozróżnieniu na segment budżetowy, na segment średni i segment premium? Mam wrażenie, że jeżeli ktoś wymienia już układ rozrządu, to raczej stawia na te paski no po prostu z wyższej półki i przez to ta wasza konkurencja nie jest taka silna, jeśli chodzi o tą konkurencję od dołu. Czy może jest to mylne wrażenie i rynek tak naprawdę jest zalewany paskami niskiej jakości gdzieś tam nieznanych marek?
Jeżeli chodzi o napędy rozrządu, nie ma czegoś takiego jak rynek podróbek. Jest to technologia dosyć droga, skomplikowana, a po drugie, no jednak świadomość mechaników jest na tyle wysoka, szczególnie jeżeli są prowadzone szkolenia nie tylko z mojej firmy, ale także z firm konkurencyjnych, gdzie pokazujemy, jakie są skutki używania części niskiej jakości. A w tym momencie, jeżeli napęd rozrządu odpowiedzialny jest za prawidłową pracę silnika, a odpowiedzialne jest za bezpieczeństwo, przecież jeżeli pasek ulegnie zniszczeniu, bo byłby słabej jakości, to mamy cegłówkę na drodze, czyli wszystko się może zdarzyć. Dlatego mechanicy doskonale wiedzą, że jako że ten element jest bardzo istotny i ze względu choćby właśnie na bezpieczeństwo, nie decydują się na wzięcie części, która jest w jakiś sposób niewiadomego pochodzenia. Czy istnieje rynek części podrabianych, jeżeli chodzi o paski napędu pomocniczego? Tak, zdarzają się takie. Mamy sygnały gdzieś tam w Afryce, w Maroku czy w Turcji. Takie rzeczy się dzieją, ale tak jak mówię, tego jest na tyle mało. Prędzej obawiałbym się, że takie części pojawią się na portalach aukcyjnych i klienci sami kupują te części, nie wiedząc tak naprawdę, co to jest, bo naklejkę dać tak, z taką czy inną nazwą na grzbiet paska to jest bardzo łatwo.
To ten problem. Natomiast nie chodziło mi tylko o ten segment podróbek, ale po prostu ten jakby najniższy ekonomiczny sektor rynku. Tutaj nie, ciężko mi jest wymienić jakiegoś producenta pasków napędowych z sektora ekonomicznego. Wydaje się, że tutaj ciężko się przebić.
Nie, nie ma. Jeżeli chodzi o rozrządy, nie ma czegoś takiego jak segment ekonomiczny. Paski pierwszomontażowe i paski sprzedawane na rynku wtórnym pod kątem wytrzymałościowym są dokładnie takie same.
I to jest właśnie
Jedyne co, to różnica jest w naklejce, która jest na grzbiecie tego paska, bo żaden z producentów nie pozwoli sobie na ryzyko związane z wypuszczeniem pewnej partii po prostu pasków, które będą niższej jakości, nie będą spełniać wymagań po prostu związanych z wymaganiami klienta, czyli producenta silnika. Bo to się przecież nie negatywnie w tym momencie odbije także choćby na sprzedaży, bo przecież środowisko jest w miarę e, znające się, fora internetowe, kanały e, socjalne, tak, social media, a to się rozchodzi lotem błyskawicy.
social media.
Przecież można przeczytać różne opinie na temat naszych pasków, konkurencji i jeżeli byłaby jakaś duża wpadka, momentalnie wszyscy o tym wiedzą.
Podsumowując naszą dzisiejszą rozmowę, tych silników, o których dużo się słyszy, że są awaryjne, że mają problemy z układami rozrządu, z paskami rozrządu, nie należy się tak do końca bać, tylko trzeba zadbać o ich odpowiednią eksploatację, no i chyba też dobrze prześwietlić ich przeszłość, jeżeli kupujemy samochód używany. Czy zgodzi się Pan z takim podsumowaniem?
To znaczy tak, jeżeli pojazd był eksploatowany przez poprzedniego właściciela i istnieje jakakolwiek historia, no to super, tak? Ale jednak trzeba się liczyć z tym, że wielu klientów po okresie gwarancyjnym nie serwisuje tego samochodu w autoryzowanych serwisach, czyli także jakiejś tam historii może nie być. Chyba że kupujemy z jakiejś firmy, która jest rzetelna i jest w stanie nam przedstawić, co z danym samochodem się działo na podstawie faktur.
Ale jeżeli wymiany oleju były co trzydzieści tysięcy, to lepiej się takim silnikiem nie interesować.
Powiem tak, trudno mi decydować za innych. Ja bym się zastanowił, szczególnie jeżeli bym wiedział, że w przypadku zbyt długiej eksploatacji na starym, na starym oleju danego silnika może się coś wydarzyć. Ludzie coraz częściej korzystają właśnie z forów internetowych i szukają informacji. Proszę zobaczyć, co się dzieje, ile jest samochodów obecnie w różnych tam komisach, właśnie poleasingowych, gdzie jeżeli to jest samochód osobowy niższej klasy, one po prostu stoją. Chyba że to jest na zasadzie, że kupię go, zajeżdżę na śmierć, biorę nowy, bo cena jest atrakcyjna, cena jest niska.
A to już inne zupełnie e, tematy, to jest, to jest inne realia rynku. E, cóż, czas nas nagli, więc pora kończyć. Dziękuję panie Romanie za przyjęcie zaproszenia do naszego studia ponowne.
Dziękuję bardzo. Do miłego zobaczenia.
A przyznam, że, że nie było łatwo, ponieważ pan Roman jest niezwykle zajętym człowiekiem. W ubiegłym roku, kiedy zadzwoniłem na początku roku, podał mi dwa terminy. Jeden chyba w czerwcu, drugi w listopadzie.
Tak.
W tym roku było odrobinę lepiej. W tym roku jest pan mniej zajęty, bo były dwa terminy w pierwszym półroczu, więc
Nie do końca, bo to nagranie miało być realizowane w drodze na jedno ze spotkań. Na szczęście było odwołane, więc mogliśmy się dzisiaj po prostu spotkać, bo tak by, by znowu czterdziesty siódmy tydzień.
niezwykle dużo szczęścia mieliśmy zatem i drodzy Państwo, prawdziwi eksperci są niezwykle rozrywani w naszym kraju, więc umówić się z nimi niezwykle trudno. Tym bardziej należy właśnie docenić, że mieliśmy dzisiaj tutaj w studiu pana Romana. Dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam do oglądania kolejnych naszych odcinków MotoFocus T V, które już wkrótce. Zostawcie komentarz, subskrypcję, jakąś łapkę w górę najlepiej, żeby nie przegapić. Zapraszam do, i do zobaczenia.
Dziękuję, do zobaczenia na szkoleniach.